Wystarczyło trochę śniegu, temperatura na minusie i w krajobrazie pojawiły się sanki i bałwany. Śnieg spadł jakby w nagrodę dla dzieci, które dziś rozpoczęły ferie zimowe. Jest się z czego cieszyć, bo od wtorku dzieci mogą już wychodzić na zewnątrz bez opieki dorosłych.
Będę się bawić, chodzić na śnieg i będę zjeżdżać na sankach.
Śnieg to niestety krótkotrwała rozrywka, która w każdej chwili może zniknąć. Jak wówczas radzą sobie dzieci?
Dzwonię do kolegów, piszemy między sobą, rozmawiamy internetowo.
Tegoroczne ferie są inne niż do tej pory bywało w historii. Wszyscy uczniowie w kraju jednocześnie mają wolne od szkoły. Poza tym obowiązują obostrzenia epidemiczne. Nie ma choćby wyjazdów w góry czy na półkolonie. Nie można iść na basen, do kina czy do restauracji. Rozrywka, tak jak nauka, tylko online. To trudny czas nie tylko dla dzieci, ale też dla rodziców.
Sama jestem mamą trójki dzieci i wiem, jak ciężko jest zorganizować czas w sytuacji, kiedy nie możemy nic zaplanować.
Domowe ferie to rzeczywistość, z którą trzeba się teraz zmierzyć i spróbować znaleźć jakieś pozytywy tej sytuacji.
Najprościej byłoby zrobić taki bank pomysłów, co możemy zrobić, każdy to, co najbardziej lubi, na przykład wypisuje na karteczce, tak, i przez te 2 tygodnie realizujemy.
W Pile z pomocą przychodzi Regionalne Centrum Kultury, które choć nie może zaprosić dzieci do siebie, to postarało się, by zdalnie umilić im ten czas.
Będziemy chcieli zachęcać najmłodszych mieszkańców naszego miasta i młodzież do tego, żeby oglądali nasze produkcje.
RCK przygotowało ofertę zajęć online dla dzieci i młodzieży. Oprócz spektakli to także konkursy i zajęcia taneczne.
Staramy się dzieci zaktywizować, czyli zajęcia baletu z panią Jolantą Łapińską i zajęcia plastyczne, które dzieci również lubią bardzo.
Zajęcia będą transmitowane codziennie od godziny 10 do 12 na facebookowym fanpage'u Regionalnego Centrum Kultury. Szczegóły można znaleźć na internetowej stronie RCK.